Bajki świata. Raven kradnie światło. Opowieść z Alaski.
Dawno, dawno temu, na samym początku czasu, nie było światła w tym zakątku świata. Wszędzie panowała noc, ale noc bez gwiazd i księżyca. Wszystko pogrążone było w mroku, jednak nie panowały kompletne ciemności. Trochę światła dawały ognisko, świeczka, pochodnia, a nawet świetliki. Ale niektórzy byli pewni, że przez otwór w niebie można zobaczyć miejsce pełne światła i kolorów. Tylko nie wiedzieli, jak to wygląda. Naprawdę ciężko było żyć w świecie ciemności. Pewne rzeczy były trudne do wykonania. Choć oczywiście niektórym mrok był na rękę. W ciemnościach nie wszystko było tak, jak się wydawało, a pod osłoną mroku mogło się wydarzyć wiele dziwnych rzeczy.
Jesteś głodna? Bo ja tak. Wiesz, co masz robić.
<laughs> Cicho bądź, głupi ptaku!
Wystraszysz nam wszystkie ryby.
Ej, co to jest? Przecież miałem tu rybę.
O, to ten łobuziak, Raven. Znowu.
Raven! Raven! Zabrałeś naszą rybę! Słyszysz?
Kto? Ja?
To nasza ryba, ty złodzieju. Tym razem cię przyłapaliśmy. Widziałem cię. Wszyscy cię widzieliśmy, prawda? Hmm?
Niczego nie widzieliście, to niemożliwe. Jest zbyt ciemno. Nie macie prawa nazywać mnie złodziejem.
Właśnie, że mamy!
Gdyby było więcej światła, widzielibyście, że nie jestem złodziejem.
Więcej światła? Tak jak jest tam w tej dziurze w niebie, jak powiadają?
Tak, właśnie tak. Co więcej, ja to światło dla was zdobędę. Po to, żeby wszyscy mogli wszystko widzieć. Będziecie widzieć każdy mój krok.
Naprawdę mógłbyś tego dokonać?
On robił dziwaczne rzeczy, nie zawsze złe.
A więc wpadniesz po światło do siedziby władcy nieba, zgarniesz je i sobie wyjdziesz.
To więc tam je trzymają. Tak, dokładnie tak zrobię. Przekonacie się. Drogę, Petrel, zdobędziemy światło.
Jeśli przyniesiesz im światło, to zobaczą, jak kradniesz, nie sądzisz, jak zdobędziemy jedzenie.
Nie martw się, ja tu jestem od myślenia, Petrel. Zobaczysz, tak mi będą wdzięczni za światło, że może wcale nie będę już musiał kraść.
Raven, a jak je zdobędziesz?
Ukradnę, rzecz jasna. <laughs> Teraz widzisz światła blask, niby tysiąc tęcz, zamiast mroku co jak gad. Poprzez wieki dławił cię, więc na te cuda patrz, po to właśnie oczy masz. Widzisz ognisk czerwień w krąg i rzeki błękit tam, zieleń lasów kwiatów pąk. Ja to dałem wam, ja zupełnie sam, gdyby nie odwaga ma, wy nie poznalibyście blasku dnia. Mnie będziecie za ten dar dziękować, prysła czarna niby smoła zła noc. Oto mej mądrości jest moc. Nie znam przeszkód i trudności, nie jest dla mnie trudne nic. Będą kiedyś ludzie prości, wiem, za moje zdrowie pić. Zamienię noc na dzień, rzucę światło, zetrę cień. Już się martwić o mnie nie musicie. Potrafię zmienić się w co tylko chcę. Robię to bez trudu, czyż nie? Czary te sprawią, że wejdę zawsze tam, gdzie chcę. Ja, mądry ptak, moc wielką wszak mam. Patrzcie i klaszczcie. Mały zwierz to nie znaczy przecież nic, bo mogę też być potężny jak Bóg. Zlecę do nieba, gdy trzeba. Mnie będziecie za ten dar dziękować, bo prysła czarna niby smoła zła noc. Oto mej mądrości jest moc.
Więc zdobyłeś już światło dnia, prawda? Ale błyskawicznie.
O, zaraz zobaczysz. Zdobędę je. Tak łatwo się mnie nie pozbędą.
Raven, kto to jest? Co to za dziewczyna?
To jego córka.
Co? Córka władcy nieba? Ta sama, co uwielbia pająki?
Musi być jakiś sposób, żeby się dostać.
To okazało się trudniejsze niż myślałeś, prawda? <laughs>
Ale przyszedł mi do głowy pewien pomysł.
Och, ale z niego spryciarz! Tylko czy tędy droga, żeby zdobyć światło?
Po upływie kilku miesięcy okazało się, że córka władcy nieba spodziewa się dziecka. Tamtego wiosennego dnia wydarzyło się coś niezwykłego, coś z pogranicza cudu, ale córka władcy nieba nie miała pojęcia, jak to się stało. Chociaż przyszły potomek był dla wszystkich tajemnicą, cała rodzina przygotowywała się na jego przybycie. Kiedy nadeszła pora, córka władcy nieba udała się w towarzystwie swoich ciotek do specjalnej chatki, żeby czekać na narodziny.
To chłopiec.
To Raven!
Śliczny, prześliczny. Ma takie duże oczy.
To musi być Raven! Wiedziałam, że to on. Zabawna historia.
Ale ten brzdąc wcale nie był zabawny. Jeszcze nigdy nie widziano tak wrzaskliwego malca. Płakał i płakał, wciąż płakał.
O, to jakiś potwór, a nie dziecko.
<laughs> Żaden tam potwór, to tylko Raven.
On chce się bawić, to wszystko.
W takim razie go pobaw.
<laughs> O co chodzi, malutki? Hmm? Czego chcesz?
No dalej, daj mu światło dnia.
To rzecz niezwykle cenna. Dobrze tego pilnuj. Och! Czego znowu chcesz, malutki?
No daj, daj mu światło dnia.
Pamiętaj, że to jest bardzo, bardzo cenne. O! Moja córka miała rację.
Jesteś małym potworem. Co my z tobą mamy zrobić, ha?
Pozostała jeszcze jedna skrytka, w której znajduje się światło dzienne. Daj mu ją.
Tylko dobrze jej pilnuj, bo to jest ostatnia rzecz, jaką mam na świecie. Prawdziwy skarb. Możesz się tym bawić, ale tutaj nie wolno ci zabierać tego na dwór, ani bawić się tym blisko ognia.
Zabieraj to stąd, no już!
Ciii, prawie się udało. A co powiesz na starą sztuczkę? Pomożesz mi?
O! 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 O!
O!
Co z tą twoją obietnicą, he?
I co, masz to wielkie światło?
Tak, owszem, mam. Ale zastanawiam się, czy powinienem w końcu wam go dać. Jeżeli wy nie chcecie mi dać ryby, to niby dlaczego ja mam wam coś dać?
Och, Raven, przecież ty niczego nie masz.
Tylko stare pudełko.
Właśnie, że mam. Proszę bardzo.
Niesamowite. Teraz zobaczymy każdego, kto nam będzie kradł ryby.
Oni mają rację, Petrel. Teraz będą widzieć wszystko jak na dłoni. Będą znać każdy mój krok.
A mówiłeś, że od myślenia jesteś ty.
Wiele się zmieniło, ale pewne rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie.
Ja wykradłem dla was blask słoneczny, z ziemi ciemnej uciekł już mrok. Na świat otworzyłem wam wzrok.